Witam, witam mordeczki, filmik na piątek, seria dzienna Piłka nożna, zapraszam wszystkich do oglądanka. Z bombeczek Argentinos Juniors Rosario na dwójce 4,40, ot taka bombeczka z Argentyny. Kursy powyżej 2,0, Kiel z Hamburger Sportverein na dwójce 2,20, brzmi niemiecko. Ruch Chorzów wygrywa z Zagłębiem Sosnowiec za 2,40. Piątkowe remisiki to Girona z Valladolid 3,30, Tenmere Stockport 3,15 i Karwina Sparta Praga B 3,65. Kuponik królewski na piąteczek to Lens w meczu przeciwko Troyes. Mamy overek bramkowy w meczu Volendam Go Ahead Eagles i Kiel z Hamburgerem Sportverein x2 1630 do wyjęcia na tym kuponiku królewskim. A Liga Typera to mecz Warty z Zagłębiem. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 18. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Trochę się pozmieniało. Poker na pierwszym miejscu, Bart na drugim, na trzecim Paweł Luszczak. Tak wygląda top 3. A ja widzę, że jestem na siódmym miejscu tutaj ex aequo z czterema panami. Trochę tutaj ciasno, tak więc chyba trzeba podskoczyć. Może nie w tym tygodniu, bo w tym tygodniu nie mam czasu na myślenie, no ale w przyszłym chyba pomyślę troszeczkę nad wynikami, bo ten pokerek zaczyna mi tu uciekać i już sobie wyplasował 40 punktów przewagi, no a później będę musiał go gonić. Tak więc chyba muszę pomyśleć nad tymi wynikami. Grupy VIP-owskie, zapraszam serdecznie do nich. Z piłki nożnej mamy VIP Standard, VIP Premium. Kto chce święcić z nami sukcesiki, to zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. No i mamy oczywiście grupki z NFL-u. W ten piątek, a tak naprawdę w nocy z czwartku na piątek, startuje pierwszy Game Week NFL-u. Tego pierwszego meczu nie bierzemy pod uwagę, no bo to zawsze przetarciówka, ale już grupki VIP-owskie są poogarniane, jeśli chodzi o futbol amerykański, a jak macie ochotę dołączyć jeszcze do standardu z futbolu amerykańskiego, to zapraszam drogą mailową. Jak wiecie, to nasza jedna z koronnych dyscyplin. Możecie również wspierać kanał, tutaj specjalne filmy dla wspierających, był film na Puchary Europejskie dla zamkniętego kanału, no i oczywiście filmik na Top Ligi Europejskie, na weekendzik, tylko dla wspierających. Tak więc serdecznie zapraszam, a teraz już dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.